Dojechaliśmy, kochani, także niech ten film będzie dla wszystkich niedowiarków, którzy nie wierzą w Świętego Mikołaja. Ja wam zaraz udowodnię, że on naprawdę istnieje i do tego spełnia marzenia, więc jak macie jakieś marzenie do Świętego Mikołaja, to możecie tutaj napisać pod filmem. Ja mu to, słuchajcie, przekażę. Także wszystko się spełni. Macie jak w banku. Obiecuję. Patrz, sanie Świętego Mikołaja. Boże, nie, ja już mam zwidy. A my już w kolejce czekamy do Świętego Mikołaja. Zobaczcie tutaj panie, panie skrzatowe dają bileciki właśnie takie, na którą godzinę się wchodzi do Świętego Mikołaja. E, no, my mamy akurat na trzynastą. Także w ogóle fajnie, sprawnie to wydaje mi się idzie. Myślałam, że będzie jakaś turbo wielka kolejka. Tutaj biurko, przy którym Święty Mikołaj czyta wszystkie listy od dzieci i od dorosłych. Ale teraz czeka na dzieci tam wyżej. Powiem wam, że kolejka jest nawet całkiem sporawa, ale idzie to idzie cały czas do przodu. Także Mikołaj chyba szybko przyjmuje dzieci. Zobaczcie, kto był u Świętego Mikołaja. Nawet Spice Girls było.
Please leave a light on for Christmas, for all who spend it on their own.
Nagrywać.
Please leave a light.
Hello! Niestety Świętego Mikołaja, słuchajcie, nie można nagrywać, więc tylko tam uryweczek, parę sekund się udało. No i co jeszcze? Sklep, oczywiście pamiątki.
Come on now, let's go caroling through the snow all day. Mm, we've been good, but we
Zobacz, tu chyba będzie mieszkać Mikołajowa. Jaki piękny renifer. Ojej.
I can't wait to see what's Under the Christmas tree.
Nie udało się nagrać Mikołaja, można było sobie zrobić tylko zdjęcie. E, no ale gdzieś tam ukradkiem Dawidowi się udało Wam pokazać, także, także wycieczka zaliczona. Teraz sobie chodzimy po tym miasteczku właśnie Świętego Mikołaja. Tutaj jest, możecie za mną zauważyć sobie, są sanki, reniferki, można sobie wykupić właśnie taką przejażdżkę tutaj.
O proszę, już chyba widać domek pani Mikołajowej. Ciekawe, czy coś gotuje Mikołajowi. Ten tam ma robotę. Jeden za drugim, jeden za drugim. Minuta kolejni, ale sprawnie im to idzie. Słuchajcie, czas oczekiwania na wizytę z Mikołajem to jest godzinka. W naszym przypadku to było, no, w godzince się zamknęliśmy razem z wizytą. Ale też co chwilę można zobaczyć, że takie ogniska są porozpalane. Można się ogrzać. O, a tu jest ta główna siedziba, gdzie znajduje się Mikołaj. I powiem wam, że nawet sporo jest Polaków tutaj. Często słyszymy gdzieś język polski. Dobra, idziemy tam. No i kolejna piękna atrakcja. Dom Pani Świętej Mikołajowej. A, i wchodzimy, zobaczymy, jak tam wygląda. Ciekawe, czy jest płatne. O, wiecie co? <laughs> Ja myślę, że to będzie jakieś mieszkanko, domek ich, a to jest po prostu knajpka. Taka klasyczna knajpeczka, ale bardzo piękna. O, jaka choineczka ładna. Słuchajcie, podobno to jest bardzo popularne danie z renifera. Ja bardzo chciałem tego skosztować, ale Sylwia jest temu przeciwna. Ale kolejka do wszystkiego. Jest multum ludzi, naprawdę tutaj. Ogrom. Jestem też pełen podziwu, jak im się udaje to wszystko ogarnąć. I ci wszyscy ludzie mają możliwość mieć tutaj wizytę z tym Mikołajem, że tak, tak sprawnie im to wychodzi.
Ja jeszcze chciałam serdecznie z wioski Świętego Mikołaja z Laponii pozdrowić Dawida Jagodę. I nie jest to mój mąż, jest jeszcze, jeszcze jest jakiś Dawid Jagoda na tym świecie, <laughs> mąż mojej przyjaciółki. Niestety nie udało się nagrać nic przy Świętym Mikołaju, no bo nie można. Natomiast e, powiedział, że twoje życzenie w tym roku na pewno się spełni, bo byłeś bardzo grzeczny. A wy jak macie jakieś życzenia Świętego Mikołaja, to przypominam, żeby pisać pod filmem, bo słuchajcie, wszystko załatwione. Rozmawiałam z Mikołajem i na sto procent, ale na sto procent wszystko się spełni. Także piszcie. Po, poczta Mikołajowa, idziemy wysłać kartki do rodzinki. Patrzcie, ile ludzi na poczcie wysyła karteczki. I powiem wam, że tutaj też przychodzi mnóstwo, mnóstwo listów z całego świata do Świętego Mikołaja. Oczywiście, e, e, oczywiście obsługują elfy.
Znalazłem taką fajną knajpkę koło wioski Świętego Mikołaja, gdzie serwowane są świeże łososie, które są pieczone na otwartym ogniu. Tylko wiecie, tu tyle trzeba czekać. Już w tej kolejce czekam pół godziny. No, domek wygląda fajnie, taka chatka drewniana, ale zobaczcie, co się dzieje za mną. O, tam też stałem. Około czterdzieści minut mi już minęło. Już się nie będę czekać, żeby tam wejść do środka. No i w końcu udało nam się wejść do tej knajpki. Troszkę wygląda jakiś tipi, jakiś namiot u góry, cały obłożony skórami. Proszę, pan już przynosi nasze zamówienie, a tam się już smażą na otwartym ogniu pyszne łosośki. No i herbatkę, czy kawkę ktoś chce, to woda się gotuje. No, ma to swój klimacik. Mmm, ale tak pachnie, że my wyjdziemy chyba przesiąknięci po prostu łososiem. Będziemy jak łosośki. I co? Fajne miejsce?
Bardzo klimatyczne, ja odtajam.
<laughs>
Zimno się zrobiło troszkę.
Ale taka fajna ciasnotka tu jest, nie?
Zwykle.
Jeden przy drugim, o.
No tak, jak się da, to i kolejka.
Nie no.
Już tam coś widać. Ale patrz, ładnie widać na kamerze tą zorzę, naprawdę. Jedziemy taką zorganizowaną wycieczką. Wycieczka za miliony złotych, ale parówa taka jak z najgorszego mięsnego. Po prostu Berlinka to jest, słuchaj, full wypas. Nie obrażaj Berlinek. Naprawdę. <laughs> To jest, kurde, chamska parówa z mięsnego.
Come join in our song. The feeling is here today. Come on now, let's go caroling through the snow all day. Mm, we've been good, but we can last. Hurry, Christmas.
Kochani, dzisiaj ostatni dzień naszej wycieczki cudownej. No i rano wybraliśmy się właśnie na taki kulig, który będzie ciągnięty przez renifery i przez psy huskie. Teraz chwilę czekamy, aż się zbierze grupa, ale ogólnie no to fajne miejsce, naprawdę. Gdzieś tam po środku lasu mamy jeszcze poczęstunek, jakaś zupa z łososia ma być, jakiś tam napój ciepły, także może będzie ognisko nawet.
No i zobaczymy. Ja nigdy w życiu nie jechałam e, sankami ciągniętymi przez, nie wiem, psy właśnie, czy już nie mówiąc o reniferach, więc mam nadzieję, że będzie wielkie przeżycie. To są nasze pieseczki, które będą nas prowadzić. Ale piękne! A jakie ładne mamy dwa huskie na przodzie. Jakie ślicznotki! Jakie ślicznotki! Cześć, dziewczyny!
Dobra, no to teraz zmiana, tacy jedziesz, prowadzisz. Jak?
No, tak, stresuję się.
Emocje?
Ale dam radę, nie?
Zaczekaj.
<clears throat>
Jasne. O, to są Sylwii sanie. Piękne. Ja tam będę siedział i teraz będę sobie odpoczywać. I proszę, nasze pieski kochane. Oj, oj, oj. Ale pięknie ciągniecie, jesteście niesamowicie szybkie i silne. O, a tu pozostałe ekipy, które przed nami jadą. Zobacz, jakie widoki. Pięknie. Tak.
Nie muszę kierować tym, nie? To się samo kieruje.
To się samo kieruje. Przechyla się, balansujesz prawo, lewo ciałem.
Tak?
Hamulec, pamiętasz gdzie jest? Pokaż, gdzie się hamuje.
No, tu, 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 tu.
Jak się hamuje? O, tym, do góry i w dół. Pięknie. Dwie nogi, jak się chcesz zatrzymać, stawiasz na tym.
No. Dam radę chyba.
Wszystko wiesz? Komendy? Pokaż jak jest stop. Pięknie. A jak zwolnić? A? I wszystkie, cała instrukcja. No jak tam się kieruje?
Uuu!
Super się jedzie?
Normalnie trochę mam stresa, ale mam nadzieję, że nasze psy są mądre.
Teraz pokażę, jak one prowadzą.
Ja nie wiem, czy nie wychowałem.
Czemu? Nie no, coś ty.
Nie?
Nie, no dobrze ci idzie, wiesz, tak troszkę po tych zaspach jedziemy, ale nic, jest dobrze.
O Jezus. Tak nas ciągnęły takie grzeczne pieski, takie silne jesteśmy, takie silne, takie silne, piękne.
So when you're done here, we'll meet in the red house.
Okej, okej, thank you. Takie słodko.
O.
O! Będziemy jechać reniferami, ale w ogóle zobaczcie, jak tutaj można podejść bliziutko do reniferów. No tego to jeszcze, słuchajcie, nie było. O, i tutaj jest jeden, drugi, trzeci. Boże, jakie one są piękne, wręcz takie magiczne.
Jingle
No co? Mój słodziaczku piękny, jaki ty jesteś śliczny.
it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the
Jagoda ci się podoba wycieczka do Laponii.
Jak widać,
Ubrani jesteśmy jak bałwany.
jak bałwany ubrani.
Ale ciepło chociaż.
Super była wycieczka na husky, jazda była szybka, a teraz nas czeka, o, ile po prostu sań przygotowanych jest, ile reniferków czeka na nas. Już są przygotowane i czekają.
O, na trasę. Będą nas ciągnęły, ale na szczęście to jest krótka trasa, żeby jej nie przemęczyć, będzie to pięćset metrów, jakieś taka pokazowa, bo husky mi te dziesięć kilometrów to było można poczuć, jak się jechało.
No.
Ale ten krajobraz, jak to wygląda, no i w ogóle to jakaś magia.
Nie? Tak jest nierealne po prostu.
Nierealne. Wiecie co, jestem chyba kozak, bo one są chyba groźne trochę, bo zobacz, ten ma krew na rogach. Ja nie wiem, czy przed chwilą nie jest po jakiejś walce, widzisz to? Na tych rogach?
No, masz rację.
Ty. Lepiej się może nie zbliżać.
No właśnie.
Ich mi trochę szkoda. A
Coś ty, ale renifery też są, Dawid, tego, no a jak jest w tym?
nie, to ja husky to jakoś tak czułem, to, to dla nich to było luzik.
No tak, ale,
A on teraz nas, kurde, to targa i
no ale renifery, przecież Eskimosi też wykorzystują renifery do takich pociągów, nie?
może, może takie są ładne, to dlatego.
A co się, aha, bo to jest, odpiął się urwisek.
Odpiął się.
No ale tak powiem wam, te renifery ledwo, ledwo. Albo my jesteśmy, Dawid, tacy grubi.
No wiesz.
<laughs> No i dlatego mu jest tak ciężko. Bidoczek mały.
Skandynawowie mają mega bzika co do po prostu elektryczności. W Szwecji jak byliśmy, to wszystkie praktycznie auta, które w centrum były, były elektrykami, a tutaj zobaczcie, widzicie to? To trochę przypomina jak naszą myjnię, tak, stację taką, a to jest tak naprawdę stacja do ładowania urządzeń elektrycznych, których można tu podpiąć chyba szesnaście, bo obok stoi tutaj przygotowany cały asortyment elektrycznych skuterów, które ruszają na podróż safari właśnie z takimi turystami jak my. Proszę. Niesamowite, nie? Ale wiecie co? To czeka nas u nas. U nas będzie <laughs> podobnie wyglądało. Tylko jeszcze potrzebujemy dziesięć dwadzieścia lat. Ło!
Kochani, wycieczka dobiega prawie końca. E, już się nigdzie tam nie wybieramy, tylko tu pochodzimy sobie jeszcze po mieście. Może, może jeszcze właśnie jakaś sauna tam u nas w hotelu. No i jutro z rana wracamy do Warszawy. Mam nadzieję, że vlog Wam się spodobał. Zostawcie komentarz, serduszko, będzie mi strasznie miło. Może niektórych zainspirujemy i też wybierzecie się kiedyś do Laponii. No wyjazd dla mnie był, słuchajcie, bajeczny. Powiem Wam, że Naprawdę, mój mąż ma taki talent do organizowania wycieczek, po prostu takich atrakcji i potrafi tak to wszystko spiąć w całość, czasowo i tak dalej, że ja jestem do tej pory pod wrażeniem. Naprawdę, ja bym w życiu takiej wycieczki nie zorganizowała. E, także, no, także <laughs> ogólnie strasznie mi się podobało. No, jedynie wioska Mikołaja, słuchajcie, to tak troszkę komercyjnie, powiem szczerze, no wszystko, same jakieś tam, wiecie, restauracje, wszystko, wszystko płatne. Zdjęcie z Mikołajem, które nawet nie jest wydrukowane, nie wiem, po prostu pięćdziesiąt euro. Także można oczywiście przyjechać i tylko, wiecie, przywitać się z Mikołajem, no ale jak już każdy jest, to chcemy mieć jakąś pamiątkę, a nie można Mikołaja nagrywać, nie można robić zdjęć, tego strasznie pilnują, więc w ogóle chciałam, żeby Was Mikołaj pozdrowił, żebyś miała życzenia, e, dla po prostu, e, dla Was od niego, no ale niestety nie dało rady. Także kochani, jeszcze raz Was pozdrawiam, e, i do następnego, do usłyszenia z Polski już na pewno.